Ready?
Je.
Marcin ready?
Jeje Balboa.
Tak.
Same głowy.
Ej, a jakbyście kupili te zestawy ratunkowe, do czego to kurwa służy?
Ua.
Jaki zestaw ratunku?
Jaki zestaw rad?
Zamiast defa masz taki zestaw ratunkowy.
To nie jest do zakładników?
Nie mam pojęcia.
Auto.
Nie ma.
Jak na cashu auto.
Tylko, tylko Marcin... Pamiętaj, że trzeba przeskoczyć i wrócić.
Mhm.
Tu jest typ jeden.
Leży?
Nie. Jest dalej.
Jeden. Kurwa, ale przyjebało.
Ekstra.
Auto.
Gdzie? Ogień. Auto.
Ja mam sto.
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 No i...
Tysiąc. Żółci tysiąc.
Co tu się stało? Jestem z powrotem, jestem z powrotem, nie denerwujcie się.
Jak tam?
Jest git. Ja stóweczka.
Stóweczka.
Żyje.
Spadnijcie teraz na dół.
Dobra. I po kolei, bo... Ja idę.
Drugi.
Ja idę teraz.
To idź.
<laughs> Jak się odłącza?
E.
Podskakujesz na przykład. Gdzie
Nie mogę się odłączyć.
Spacją chyba, no.
Gruby zawiśniesz na środku zaraz.
Spacją chyba.
Mordeczko, wszystko.
Nie no, E się naciskało.
Spacją. Jakieś chłopy? Jeszcze jakieś chłopy? Kurwa, zajebał mi za... Jeszcze jeden. Jeszcze jeden za domkiem. Tu trzeba coś wziąć stąd, nie? A, tu jest amunicja, tu jest pistol. Tu jest famas, jakby ktoś nie miał broni.
jest amunicja?
O, czy tu jest kalaszek? Wsio? Idziemy dalej?
Gdzie jest amunicja?
E, wziąłem D M-ki na górę i później wybrałem M-kę.
Da się więcej wziąć amunicji tylko raz?
Chyba tak. Come on. Wszyscy?
Nie.
Welcome microphone.
Tomek jeszcze jest pod blokiem.
Idę, idę, idę.
Gdzie tu? Do domku? Gdzieś to.
Uwaga.
O, slow mo. Kurwa, dostałem centralnie na ryj.
Ty rzuciłeś tego flesza, czy sam się rzucił?
Nie.
Ja rzuciłem.
O, nie, właśnie w prąd. To fajnie w slow-mo to wyszło, że kurwa dostaje
Ile życia macie?
Sto.
flesza na papę.
Stay
A mamy z...
Stay on the bus.
on the, stay on the bus. What is the bus?
Tutaj, przez okno.
Ile macie życia?
sto.
Lecimy.
Kurwa, wpytę, że busa się odpala z deski, nie?
Zdrowy diesel.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, cuda na kiju.
Jest za nami, za nami, za nami.
Jedzie, jedzie, jedzie.
Czemu biegacie w miejscu?
Wy też biegacie w miejscu. Skippinga jak na W F-ie.
Ale łeb.
Ale głowa. Gdzie jest?
Plecy gdzieś.
Kurwa, dostaje.
Tylko nie wiem kurwa gdzie. Autobus po lewej, ale nie wiem czy siądzie.
Chyba nas wyjebie.
Co się stało?
Wyjebało nas, trzeba iść na pie, pie, pieszo.
Pojechał bez nas.
Mam pięćdziesiąt trzy H P.
Góra.
Jak ktoś z, ktoś z zoomem niech tam sprawdza.
Góra jeden. Na końcu jeszcze jeden biega
No to ja mam.
O kurwa mi zajebał.
i strzela.
Mam cztery H P.
To kryj się, no idź na końcu gruby.
Co jesteś kurwa gruby?
Jest tam. Jest cały czas. Ma ktoś awka albo coś?
Ja mam szmatę.
Dobra, leży. Go.
No taktyczne podejście, jak operator gromu.
No to chyba nie jest głowa. Dawaj. Paszli. Na, paszli na Jeruzalem. Ale się wystraszyłem.
Dobrze to slow-mo wchodzą, ten za każdym razem granat wrzuca.
A ten gaz coś zrobi?
Wejdźcie, bo ja mam cztery H P.
Nie. Przecho- przechodzisz dalej. Do windy. Duś.
Coś się stanie chyba.
Nie wiem.
Chopper heli. Take down the chopper.
O, wpytę. Lewo, lewo.
Widzę go.
On skoczył na dół?
Ta.
Zabił się, co za łeb.
W chopperze jest jakiś typ.
Jest. Kręci się jak idiota. Ty gruby możesz oglądać, czy nie? Leży.
To teraz?
Jeszcze jeden tam jest.
Trzeba go rozjebać chopera. Trzeba rozjebać chopera.
Jeszcze jeden jest w środku.
Ja miałem jakiś zestaw ratunkowy. Podejdź do mnie, zobacz, czy coś da się z tym zrobić. No, da się.
Koniec.
Mhm. Mhm, mhm.
Co teraz?
Na drugim dachu są jacyś zakładnicy pewnie tam trzeba... Jest znowu lina, znowu to samo.
Pukt. Kolei.
Jestem.
O, ale głowa.
Jeszcze jeden tam jest.
Strzela do mnie, strzela do mnie. Kurwa.
Leży. <laughs> Sebikson nie żyje.
Ech, leży.
<laughs> I mam, mamy paralotnie, chodź.
Nie, nie doleciałem do dachu.
Ja to...
Trzeba wziąć zakładnika.
Tak?
I?
No i duś coś tam, W albo coś.
W.
Kurwa! Tak miało wyglądać?
Tak, chyba tak.
No.
I musimy iść do samochodu.
Get the car.
Prowadzisz? A gdzie mam iść teraz?
Chyba nie tu, co?
Wydaje mi się, że nie. A, a wy możecie oglądać, jak my ten gramy, czy nie?
Na autobusie jest koleś jeden był.
Ale to sorry!
To jest slow-mo?
Chyba tak, ale ten chłop się kręci. Próbuję ich zabić, próbuję ich zabić.
Gruby filmów nie oglądasz, full auto.
Mam czterdzieści naboi. I oni się kręcą, jak kurwa... Dostałem. No ja, dlaczego on nie ginie?
Zablokował się, co za łeb.
Zdupcaj!
Nie, kurwa.
Jak ktoś nas ładuje, nie wiem skąd nawet. Aha, za, za, ja mam trzy, jeden, osiemnaście, mordo!
O nie, dwadzieścia H P!
A to trzeba do sam, osiem, osiem, zdupcaj sobie, zabiłem. I dwóch jest w busie.
Do helikoptera.
Dlaczego ty mnie zostawiłeś?
Do helikoptera.
Co za chuj, zostawiłeś mnie?
Zostaw sobie hostage'a, wiesz jeszcze innego.
Zginąłeś?
Zostawiłeś, zostawiłeś hosta.
No zginąłem, zostawiłeś mnie na polu bitwy.
Nie możesz go odłożyć?
Nie, ale chyba jest zwycięstwo.
Teraz zginę jeszcze.
A ty prowadzisz, czy tak samo sobie leci?
Tam leci. Graliśmy bez jednego?
Nie wiem, wydaje mi się, że możemy, bo możesz nie wygrać. Chociaż chuj wie. A jednak wygrałeś.
Świetna rozgrywka.